Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Świadek ze słyszenia. Dziś temat, który budzi emocje, rodzi pytania i wciąż otoczony jest aurą tajemnicy. Moim gościem jest biegły poligrafer dr Marcin Gołaszewski, praktyk, który na co dzień przeprowadza badania wariograficzne w sprawach karnych. To ekspert, który doskonale zna urządzenie, o którym wielu słyszało, ale niewielu wie, jak naprawdę działa. Porozmawiamy o tym, kto i w jakich sytuacjach trafia na badanie wariografem, jak krok po kroku wygląda cała procedura, czy naprawdę da się oszukać poligraf, a także czy względy medyczne mogą stanowić przeciwwskazanie do jego przeprowadzenia. Zapytam też o największe mity, które narosły wokół tego urządzenia. Zostańcie ze mną. Będzie szczerze, obiecuję. I nie tylko dlatego, że naprawdę zostałem podłączony do wariografu przez Marcina Gołaszewskiego. Koniecznie pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału na YouTubie, obserwowaniu Świadka ze Słyszenia na Spotify oraz Facebooku.